Teraz będziemy testowali rzymskie ognie Kalejdoskop. Jest trzydzieści strzałów w każdej rurce. Są e, rzymskie ognie marki Triplex. Wystrzelę trzy naraz, gdzie idę je wbić w ziemię i zaraz odpalam. I uciekamy. Ciche efekty, także można to śmiało nazwać cichymi fajerwerkami. Żadne zwierzęta się nie wystraszą. Te rzymskie ognie są również nazywane różdżkami Harry'ego Pottera. Można, można się domyślić dlaczego. W każdym razie instrukcja nie przewiduje trzymania tego w ręku. Tak do piętnastu metrów wysokość wznoszenia.